Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Witam się z Wami bardzo serdecznie na przeglądzie w Pepco. No i zobaczcie, piękna nowa kolekcja. Oczywiście te rzeczy, których Wam nie pokazuję, to jest już wszystko u mnie na kanale. Ładnie pokazane, słuchajcie, powiedziana cena. Ja wiem, że niektórzy robią takie przeglądy, gdzie puszczają tylko muzykę, nie puszczają w ogóle, nie mówią w ogóle cen. No niektórzy lubią takie przeglądy po prostu tylko z muzyką, ale ja na przykład sama jak kiedyś takie przeglądy oglądałam, to właśnie najbardziej podobały mi się takie przeglądy, gdzie ktoś coś opowiadał, gdzie ktoś mówił cenę, gdzieś coś tam ktoś wtrącał swojego. dwadzieścia złotych kosztuje ten wazon. Więc, więc tak, zapraszam Was dzisiaj na taki, taki przegląd u mnie. Zaczynamy, zaczynamy i zobaczcie, szklanka. E, moi drodzy, dziesięć złotych kosztuje. Fajnie, że jest ze szkła. Tu jest chyba to plastikowe tylko, e, ta, e, ta pokrywka, ale słomka jest też szklana, więc bardzo, bardzo duży plus tutaj dla Pepco, że już coraz więcej jest szklanych, że nie musimy produkować e, tak dużo tego plastiku, chociaż wiem, że jest jeszcze go mega, mega dużo, ale jeżeli chodzi o takie szklanki, no to super, bo możemy sobie używać bardzo długo e, takich właśnie szklanych e, dodatków do domu. Mamy tutaj za piętnaście złotych taką złotą osłonkę. Zaraz Wam pokażę jeszcze kilka osłonek złotych. A swoją drogą chciałam Wam przypomnieć o tym, że jest, są bardzo duże przeceny em, w Pepco. Ja dzisiaj też kupiłam e, fajną rzecz w Pepco na przecenie, więc jeżeli macie ochotę, to wpadajcie na mojego Facebooka i na mojego Instagrama. Tutaj w, w opisie filmu macie wszystkie linki do moich e, social mediów, więc Was również odsyłam tam na social media moje. piętnaście złotych kosztuje ta osłonka. A jeżeli nie umiecie tego znaleźć, to wpiszcie sobie na Instagramie Sylwia Zboch czy na Facebooku i Wam wyskoczy moje konto. Tam dzisiaj pokażę Wam, co kupiłam sobie właśnie na takiej mega przecenie w Pepco. Mamy tutaj też za piętnaście złotych taką osłonkę. Zobaczcie, ona jest w takim kolorze zielonym. Są również w kolorze różowym tam po lewej stronie na górze. Troszeczkę inne, bardziej takie w tulipana, ja bym powiedziała. E, ale dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Zobaczcie. E, cóż, cóż to za kwiatek? Kto zgadnie, cóż to za kwiatek? Ręka do góry. E, słuchajcie, dajcie znać w komentarzu. E, już Wam mówię, jaka jest cena tej roślinki. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Ja wiem, że większość z Was lubi żywe rośliny, ale nie wszędzie się one, e, nie wszędzie się one potrafią uchować. Gdzieś, gdzie nie ma em, okna, gdzie nie ma dostępu światła, to niestety musimy postawić sobie takie e, sztuczne roślinki, e, które też potrafią cieszyć oko. Nie wszystkie oczywiście, wy wiecie o tym, że nie wszystkie, bo nie wszystkie ładnie wyglądają, ale te niektóre Są naprawdę fajnie zrobione, fajnie wykonane i można je sobie gdzieś tam postawić, chociaż e, e, ja jestem tego zdania, że żywe są najładniejsze. osiem złotych kosztuje ta rameczka formatu A cztery. Tak sobie zerkam, one chyba już były, tylko widzę, że tutaj z przodu jest chyba ta, e, ten, ten rysunek chyba jest e, zmieniony i one są w trzech opcjach kolorystycznych, jak widzicie. Jeszcze chyba kiedyś były srebrne. Są jeszcze większe, o tak, większy rozmiar jest srebrny. Więc jakbyście chcieli sobie gdzieś tam coś wymienić, przemienić, zmienić, to możecie wpadać do Pepco, no bo tam oczywiście są raczej najtańsze te ramki. No i bardzo ładnie się również prezentują. Oczywiście chcę Wam pokazać również z nowej kolekcji ręcznik w taką kokardkę, trzydzieści złotych kosztuje. Tak się prezentuje ten ręcznik. Więcej tutaj mm, nie ma, ale jeszcze tutaj widzę jakąś nową wycieraczkę, nowy dywanik. Poczekajcie, poczekajcie, mi się tu wygło. dwanaście złotych kosztuje. E, I tak e, się prezentuje. No to raczej, wiecie, gdzieś do łazienki. E, one są takie antypoślizgowe, czy gdzieś przy, wiecie, przy wejściu gdzieś do, nie wiem, no nie wiem, no czasami ludzie kładą przy wejściach, ja czasami kładę e, przy wejściu e, na przykład z tarasu do domu. Jak latem częściej wchodzimy, to też gdzieś tam potrafię położyć sobie taki dywanik. No i dobra, i tyle, nie? <laughs> Dobra, zobaczcie tutaj, mamy deskę, deska kosztuje sześć złotych, możecie sobie zrobić screenshota e, i zerknijcie sobie na jej wymiary, ale idziemy dalej, idziemy dalej, bo widzę piękne talerze, których nie widziałam wcześniej, ale zanim pokażę Wam talerze, to pokażę Wam też kubeczek i uwaga, uwaga, idzie wiosna jak nic. <laughs> Nie mówię tutaj o temperaturze na zewnątrz, bo u nas jest dzisiaj minus osiem, ale zobaczcie, jaki kubek jest ciężki i kosztuje osiem złotych, ale jest w tulipanki, więc musimy spodziewać się większej ilości rzeczy tulipanowych w tym roku, ja widzę, bo ja widzę, że coraz więcej rzeczy właśnie wjeżdża z motywem tulipana. Tutaj do Pepco. Zobaczcie, tutaj macie zaparzacze do herbatki czy do kawy, siedemnaście złotych kosztuje, taki w beżowym kolorze, ale jeżeli chodzi o beżowy kolor, to już ja tutaj się schylam, słuchajcie, i pokażę Wam talerze, w których na pewno pięknie będzie wyglądał na przykład jakiś makaron. Zobaczcie, on jest taki naprawdę duży ten talerz i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. No ale słuchajcie, wiecie, jak sobie robicie taką zestawę tylko stricte świąteczną, no to warto jest wydać te dwadzieścia pięć złotych, nawet i więcej, bo te talerze naprawdę robią wrażenie. A tutaj macie też do tego miseczki, szybciutko Wam tak pokażę.
E, tu macie takie miseczki na przykład do zupy, kosztuje piętnaście złotych. Jeszcze Wam pokażę talerze, e, przekąskowe i talerze obiadowe i zaraz, zaraz Wam pokażę, bo widzę, że jest jeszcze jeden kolor, ale tutaj macie talerzyk przekąskowy, zobaczcie, on jest taki, mm, taki pełny, że tak powiem, że Wam nic nie wyjedzie z talerza, dwanaście złotych kosztuje. No i tu jest jeszcze, e, taki duży rozmiar i tutaj to naprawdę możecie naładować tego obiadku, zobaczcie. E, no i tak on wygląda i już zerkamy, siedemnaście złotych, tak jak myślałam. Oczywiście, jak widzicie, tutaj akurat w Pepco w Dobrym Mieście znajdziecie całą tą zastawę. Mm, e, całą tą zastawę w kolorze beżowym, ale w zielonym kolorze już nie, bo już nie macie tych, e, talerzy do makaronu, które są tam na dole. No ale zobaczcie, można sobie skompletować, e, fajnie zestaw. Zachęcam Was do podbijania filmu i bardzo Wam z góry za to dziękuję. Oczywiście, jeżeli macie ochotę zostawić komentarz, to również będę wdzięczna. Udostępniajcie, gdzie się da, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my lecimy dalej, lecimy dalej. E, idziemy tutaj i tutaj są kubeczki i ja jestem maniakiem kubkowym i już tutaj chodzę, się kręcę, żeby coś nowego sobie kupić. dwanaście złotych kosztuje ten kubeczek i zobaczcie, on jest tutaj w kolorze białym. E, idźmy dalej, tu mamy następny, zobaczcie, widzicie, coraz więcej motywów kwiatowych. Ten jest taki dosyć duży, jak ktoś lubi, e, dużą kawę albo dużą herbatę, dwanaście złotych kosztuje. E, te, których Wam nie pokazywałam, a są tutaj nowe, te na przykład i ten, one są też bardzo ładne, ale już, e, już są u mnie na, e, na kanale, więc sobie możecie się cofnąć i zerknąć. Widzę, że jest też tutaj w kolorze, e, żółtym. Zobaczcie, taki sam jak ten, e, i taka sama, e, cena również. Oczywiście tutaj jest z motywem psiakowym, jakieś, wiecie, takie, e, kwieciste, e, kwieciste motywy. Mm, jest tego naprawdę dosyć sporo. E, I ja tu widzę jeszcze jeden. Tutaj w ogóle jest, e, jak widzicie, z tym misiem, był z choinką i tu jest jeszcze, e, z takim motywem domku i jakiejś gąski. E, tak się prezentuje. No i on kosztuje piętnaście złotych. Jakby ktoś jeszcze chciał, to są ostatnie dni, gdzie, e, dekoracje bożonarodzeniowe są poprzeceniane i naprawdę, jeżeli lubicie sobie kupować, e, na zaś, gdzieś na drugi rok, czy dla kogoś w prezencie, no to jest teraz szansa, bo naprawdę, zobaczcie, tutaj są już puste półeczki, e, bo było tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Były takie przeceny, że pani mi tutaj mówi, że idzie to jak świeże bułeczki. Więc jeżeli lubicie takie rzeczy, to, e, sobie możecie zakupić, ale ja jeszcze się cofnę tutaj, bo ja jeszcze tutaj widzę rzeczy, których Wam nie pokazywałam. Chociaż powiem Wam, że tą rzecz Wam już pokazywałam, ale tą, której na dole, która jest na dole, to Wam nie pokazywałam, ale Wam jeszcze coś powiem, żebyście na coś uważali. Zobaczcie, jaki ten kubek, e, kokardkowy jest słodziakowy. No i kosztuje dwanaście złotych. Szklanka, przepraszam, I'm sorry, to jest szklanka. E, wprowadziłam Was tutaj w Malutki błąd, e, ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. I co ja tutaj jeszcze fajnego widzę? Mm, To są kieliszki z kokardką w środku. E, Coraz częściej zdarzają się takie motywy. Poczekajcie, bo właśnie chcę Wam pokazać, żebyście uważali na to. trzydzieści złotych kosztują te dwa kieliszki. Zobaczcie, one tutaj... E, Ten kieliszek jest pęknięty. Nie wiem, czy ktoś tu po prostu mocniej to złapał. Nie mam zielonego pojęcia, ale sobie zerknijcie. E, Za, ym, zanim kupicie, to sobie po prostu zerknijcie. czterysta siedemdziesiąt mililitrów ma jeden kieliszek, moje drogie panie, więc dosyć dużo, jakby ktoś się czepiał do was, e, że mm, wypiłyście całą butelkę czegoś tam, na przykład napoju jakiegoś, nie, to możecie powiedzieć, ja tylko jeden kieliszek. <laughs> Ten z tyłu też był pobity, więc musicie uważać, żeby kupić, em, to, no wiecie, takie całe, nie? Żeby nie było, że gdzieś tam kupicie, a pójdziecie do domu i widzicie, że macie zbity kieliszek. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wpadajcie na mojego Instagrama, Facebooka. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, pa!